Czyli co, krótko mówiąc, rezygnujemy? Rezygnujemy z takiej przygody? Maciek, no wiesz co? No już, chodź. Pogłaszczę cię, bo jesteś kochanym pieskiem, Maciek. No niestety, sam widzisz. No chcą, żebyśmy wracali, kurde gałgany. A prawie rozwiązaliśmy to śledztwo. Ach, to tylko połamany most. Dobra, niestety nic tego nie będzie. Dobra, chodź. Chodź. Dobra, wracamy Tylko najgorzej, że obawiam się, że powrót nie będzie taki łatwy, wiesz? Ach, powrócić, łatwo powiedziane, co nie? Chyba chociaż nie, chyba tędy się dało wrócić, tak mi się wydaje Był taki łatwy chyba skrót, co nie? Do białego drzewa Kurde, ten las wygląda identycznie praktycznie w cały czas tak samo No chodź, Maciek, idziemy tutaj. To tu chyba był skrót do tego tego całego drzewa, co nie? Dobra, mamy białe drzewo. <t ty garder> Are we talking about the same tree? White, leafless, uh, black vines all over? Yeah, that's the one. Well, look, this doesn't make sense. All of this. It's just ridiculous. God damn it, Ellis. It was a mistake letting you come here. You wanted to redeem yourself. I get it. And I wanted to help, but th this is too much for you. You're not thinking straight. Hey, don't talk to me like I'm crazy.

Dobra, pokazuj mi ich! Łapko! Go, Łapko, go, rozerwij go na strzępy! Tak jak cię uczyłem, pokaż go! Pokaż go, gdzie jest? Gdzie jestem? Gdzie jest ten gałgan? Tam? Pokaż, pokaż go! Tam jest, ginij! Mutterfuka! Gdzie jest, gdzie jest! Pokaż mi piesko, daj, daj, daj! Łapko, upoluj go! Na szczępy go rozelwi. No kurde piesek! Pokazujesz mi cię on jest, czy co? No, gdzie on jest? Kurde, piesek, jesteś beznadziejny, Maciek, co ci odwaliło? Ci pijany jesteś? Pokaż mi, gdzie on jest! Ja pierniczę, Maciek, co ty jesteś? Ogarnij się, coś tu. Nie wiem, czy się cały. Coś jakby podskakiwało, dziwne to było. A może Pat mi podskakiwał, byłam podłączony równocześnie. paciek błagam cię! Pokazuj mi, gdzie jest ten cel! No. Ach, dobra. Dobra, luz, ci się stały. Chyba jakiegoś SMS-a dostałem w ogóle. Brak sygnału. Hmm, no ciekawy. Ciekawe. Bycie w ruchu jest lepsze niż pozostawanie w miejscu. Jest o 99% bardziej prawdopodobne, że ci, którzy się nie poruszają, zginą, zginą. Lepiej zacznij iść. Ale moment, jest coś, co muszę sprawdzić. Ojej, oh yeah, Cobra Master Dobra, macie kto trochę zajmie. Nie popędzaj mnie przypadkiem. Kurde, iść, kupa tam iść. Mam teraz coś dużo lepszego do zabawy. Grałeś taką grę jak Cobra Master? To dopiero zabawa. No, i teraz zaczyna się prawdziwy gaming. Nie to co było. O, dobra, co? chce się tak, tak zrobić. No, jelo, elo. ELEGANCKO, KOPRA MASTER Ale teraz są emocje Co nie? Widzicie? Tak się właśnie bawi Ale jestem już dużym wężem Ale jestem już dużym wężem Maciek spokojnie nerwuj się Jak tylko w grę przejdę To idziemy dalej szukać Jestem już naprawdę dużym wężem, więc proszę Cię nawet mnie nie nerwuj. No, patrzcie, jak roz, no, rozniosę tą grę na opadki. Ła, nie jest łatwo, coraz trudniejszy poziom. Już szesnasty poziom Maciek, wiesz? Ua, ale ten. Ale zabawa, poczekajcie, tylko ukończę tą, tą grę i wtedy zagramy ewentualnie w tą drugą. Dobrze mi idzie, nie chcę przegrać. To chyba jakiś rekord pójdzie, co nie? No. No skupiam się na grze właśnie Jestem maksymalnie skupiony na grze W Cobra Master Patrzcie jakim jestem gigantycznym wężem No Cobra Master O nie, ciężki ruch będzie, jak to rozegrać teraz? Trochę większy kół, ku... bo ciężko się ustawił O, ładnie poszło Rozegraliśmy Ła, patrzcie co się do trzeba dziać, jaki tutaj labirynt powstaje Co nie? Cobra Master Kto powiedział, że potrzeba coś dużo więcej do szczęścia? Ale. O nie, patrz, jaki teraz Wsiu, Widzieliście to? Uff, mało brakowało. Patrz, jakie chamskie teraz się robią. Jaka adrenalina, co nie? Dobra, w rogu. O, coraz trudniej zaczęło być, bo jestem też coraz większy, co nie? Więc coraz większa adrenalina jest. Dobra. 40. poziom. Kurde, jak osiągnięcie dostałem chyba. Dobra, ostrożnie. Tu trzeba teraz taktycznie troszeczkę grać, bo powiem wam, że poziom trudności gwałtownie wz, ten, wzrósł. 42. poziom. Wow. O nie, ale zgałganiłem. O nie. Ja piernicz, ale zgałganiłem. Dobra, damy radę. Jest, damy radę. Przyjdziemy to. Uff, leci, ale emocje. Uff. Uff, ale emocje, co nie? Ale warto Cobra Master 45, ja cię kręcę, ale lecimy ostro 46, i lecimy Wołosz się powęża, powiększa w zawrotnym tempie Patrzcie na to, trick O nie Dobra, damy radę, ominiemy to Uff, udało się Dobra Spokojnie, spokojnie, nie denerwujcie się. Przejdę tą grę. Biję rekord świata w Cobra Master. Powiedzieli coś o poruszaniu się. O nie, ale Ależ to... ale, ale bez sytuacja. Ale musimy to przeczekać chwilę. Bo jest ciężka sytuacja, dobra. Zaczęła się, się gra zacinać. Tak dużo spala tego. Procesor po prostu. Zaczęła się gra zacinać pomału. Nie jest, nie jest łatwo gra w Cobra Master nie jest łatwa. O nie, dobra, zrobimy to w ten sposób. Myk No co jest? No nie! Ja pierdiczy, czemu ona z opóźnieniem klawiszy działają? Zbyt wymagająca jest to gra chyba na mój telefon, coś tak czuję Dobra, udało się. No wcale niełatwiejszy tutaj do zbicia ten pionek jest, ale patrzcie na to. Myk I na drugą stronę, jak mistrz, co nie? Jak mistrz co nie? O, było ciężko. Dobra, zaryzykujemy. Uff, mało brakowało. NIE! O Boże, jak mało adrenaliny! Ale była adrenalina, ale się stresowałem. Dobra, musimy teraz wyczekać trochę. Musimy trochę odczekać. Dobrze. Ta gra wymaga pewnego rodzaju cierpliwości. Nie jest łatwo zbudować 62 poziomego węża. W drugą grę zagramy innym razem, jak tam się już znudzi. Tam na telefonie w sensie Uff, ale masakra co nie, stresik jest. O nie, zagapiłem się na czat! Nie, o nie, tyle przegrać. 64, ajajaj, shooter deluxe, innym razem zagramy. Dobra, co tam było? Nie ma to jak w środku morderczego lasu, w tym wszystko chcecie zabić. pierdyknąć sobie partyjkę Cobra Master. Otóż to, Dobra, Maciek, ale jest żałosny. 64, zagapiłem się na czat. Ja pierniczę, ale przypał. Kurde. No trudno eee, właściwie. a eee, wszystko pozostań w ruchu. Dobra, no. Wróciliśmy do morderczego miejsca. Więc to mam taki problem, szczerze mówiąc teraz z panie Maciek, bo jakby ci to powiedzieć... No nie wiem, wróciliśmy do drzewa i co? I dupa? To chcę wam powiedzieć? I dupa? Pozostań w ruchu, no fajnie, że pozostań w ruchu, ale gdzie ja cholera teraz mam iść? No No super, obraził się, tego mi brakowało Jeszcze brak zasięgu Jakieś wiadomości dostaje, cholera wie co, wiadomości Podstawowy, super wiadomość. O 11.65, czyli jest taki wieczór? Ach, szkoda gadać, Bulet. Znaczy, panie Maciek... Weź mi coś znajdź, to no proszę cię, no musi tutaj coś być, no. wtedy przyszliśmy Maciek? Tutaj? Tędy? Tutaj takiego protipa dostałem, żeby wrócić do przewalonego drzewa. No ale możemy w sumie do przewalonego drzewa wrócić. Zobaczymy, czy tutaj czy tutaj coś poszło dalej, coś tu się ruszyło. Drzewo jest, bo tak w sumie teraz, jak dostałem tego protipa, żeby wrócić do powalonego drzewa, to musimy coś sprawdzić. Odpaliłem po prostu tą kasetę jedną. Nie, nie telefon. Yy, o, to odpalimy. Oglądaj kasety. O, dobrze. Nie, nie, O to mi chodziło. Kurde, myślałem, że może jak drzewo będzie powalone, to może naprawi się most. Mm. Chyba nic związanego z tym mostem akurat nie ma. A co, to mogę nagrywać? Chyba nie za bardzo. Dobra, a dalej jest tak, bunkier, bunkier, no i nic, to jest tylko piłka w sumie hmm. Błąd i wizor. No fajnie, że jest to wizor, ale po to chyba mam latarkę jednak Dobra, po zastanowieniu, wiesz co Dobra, naprawmy tylko te drzewo Naprawmy tylko te drzewo, żebyśmy mogli normalnie jak człowiek przejść No i chodźmy, chodź, chodź, ból, chodź panie, panie Maciek, idziemy. Dobra Gabriel, nie podpowiadaj, sami odkryjemy, co ten, co trzeba odkryć. No, bo to nie chodzi o to, żebyś mi mówił, ca jak, mam, jak mam tutaj całą grę przejść, tylko głównie chodzi o to, że ja ją w głównej mierze przeszedł, co nie? Więc ten. O, wracamy się. O, i tu już po nas, wracamy się do tego powalnego drzewa, bo tam ostatnio był kontakt Dobra, czyli tak, jest tu drzewo po prostu i po prostu od tego drzewa... No nie wiem, zaczniemy poszukiwania Tam jest auto Dobra, chodźmy jeszcze do tego bunkra sprawdzić po prostu, zobaczymy czy tam coś się zmieniło Ale tam jest chyba po prostu kłódka i tyle Nie wiem, czemu on każe mu zaczekać. Nie no, dobra, to jest tylko po prostu kłódka z kodem. To nie będziemy tego rozpatrywać. Dobra, chodź, chodź, panie, chodź, Maciek. Przejdziemy się jeszcze raz po tym terenie. A może wróćmy się po prostu? Da się wrócić stąd? Poczekaj, jak my przyszliśmy w ogóle na samym początku? Tak, a było jakoś tak. Bo może po prostu wróćmy teraz, co nie? Bo oni nas szukają. To w sumie nasz gościu chciał chyba wrócić, co nie? A powrót chyba był stamtąd? O jakoś stąd? Gdzieś w tą stronę chyba, co nie? Nie jestem pewien, ale chyba powrót był gdzieś tu, co nie? Jak? Dobrze pamiętam. Albo i nie. Dobra, no to cóż, przejdźmy się po prostu po lesie i poszukajmy czego.

Dobra, może coś znajdziesz, Maciek. Maciek, szukaj. No, szukaj, szukaj. Może coś jeszcze znajdziesz. Nic? Dobre, to ten. Dobra, idziemy się przejść po lesie po prostu, dobra? Dobra, mówiłem, bez podpowiedzi, dobra? Bez podpowiedzi. Poradzimy sobie, odnajdę drogę. Nie podpowiadamy. Dobra, bo to nie o to chodzi, żebyście mi spoilerowali i podpowiadali całą grę, tylko chodzi o to, żebym ja sobie ją sam przesłuchał. Dobra? Więc proszę nie podpowiadać. Ostatnie ostrzeżenie. O. No faktycznie, auto się zmieniło. No ewidentnie, panie, no panie kurde, panie ten, jesteś po prostu. No co ci mam powiedzieć, jesteś chory psychicznie? Emmett, hmm. I know you're there, please answer me. Emmett, I know you're there, please answer me. Hm. Czy zero? Cztery. Czyż to był kod do tego Do mrocznego bunkra Tak to przynajmniej wygląda No Czyli to wygląda mi na kod Generalnie ten. Do kod do tego bunkra z tej strony widać, tak to mi przynajmniej wygląda Come on, Emmett, talk to me. Ah, Obraził się. Dobra, 304. O, możesz nareszcie to we wziąć? A nie, to jest Kan 03. Aaa, już myślałem. Po tak, to powiedz światło. Powiedz światło. Czy naprawdę to nie jest kod do tego bunkra? Say the light. Czytaj. Kan gdzie to widzisz tu kan napisane? To jest C jakieś H. Kan03? Kanał. Aaa, kanał! Uuu, grubo! A, licht? Pokażę się na licht. Co? Wychodziliśmy na licht. Poradziłem się. Kto jest? Nie, nie, nie. Dobra, to włączmy światło i zobaczmy, o co chodzi. Dobra, Maciek, nie mamy wyboru, będziemy musieli wyważać, jest zamknięte. Och, mądry piesek, co nie? No. W każdym razie, dobry piesek, co nie? Powiedziałem mu, że będziemy wyważać, od razu mi przyniósł klucze, jakby nigdy nic. Dobra, w sumie to odpalimy to auto i spierniczamy stąd, po co mam dalej chodzić po tym lesie? Już wystarczy, że jestem chory psychicznie i mam jakieś zwidy. Ale na początku czytajmy ten dokument. O zaginięciu Toda. No, jakaś zaginięta, zaginięta osoba. Trudna. piesek, czemu ze mną mi wsiadł do samochodu? Dziwna akcja. Dobra, odpalmy ten silnik, zapalmy światła. No już, spokojnie, piesku, nie denerwuj się. Zaraz się pogłaszczę. Bla bla bla. Co tu jest? Cewki zapłonu. Czujnik obrotu od skrzynka z bezpiecznikami znajduje się pod kierownicą, by zidentyfikować potencjalny problem. Sprawdź moduł, prawe światło postojowe, lewe światło postojowe, czyli 4, 5, 10A, zapaliczka, światło przednie, chyba że światło przednie 20A, 7. Mhm, mm no dobra. Boże, jak mi się nie mogę słuchać tego pieska. Piesku, co się dzieje? Co się dzieje, piesku? Co się dzieje? Chodź tu, nie ruszaj się. Chodź tu, chodź. No chodź, piesku, bo widzę, że ten... Bo widzę, że jesteś smutny. No. Niestety w radiu nie ma tutaj żadnej, żadnej porządnej muzyki, co nie? A chciałem coś puścić porządnego, ale niestety nie, nie działa. A czy chyba trzeba silnik na początku uruchomić? Może się potem uda puścić jakieś światło, zobaczymy. Czemu ta latarka działa tak, jakby nie mogła? O, my to jesteśmy jednak mechanikami. Kurde, jakie agresywne. Zostań piesku. Kurde, zabrałbyś go do środka? Nie, zostań piesku. Trzeba zostać na zewnątrz? Właściwie. Dobra, jest muzyka. Uuu!

Dobra, moduł sterowania. Nie potrzebujemy modułu sterowania. Światło, przednia jednostka sterowania. radiem, Nie, no, radia potrzebujemy. Cewki zapłonu. Czujnik obrotu kierownicy. Po co to komu? Moduł sterowania na Piąteczka, lewe światło postojowe. Dobra, gdzie też się światło włącza?

Kurde, walić te radio, wyłączmy je. Dobra, walić te radio. Kurde, wyłączam je. mi już. Tyle to jest przednie. Tyle to jest światło światło. Przednia jednostka radia. To jest ósemka. Walić to. Moduł sterowania. Czujnik obradu moduł sterowania dwoziem, centralny zamek. Już. No i nie będzie radia Ale czemu nie mogę zapalić rąbanego tego, jak to się nazywa, światła? Co jeszcze jest potrzebne? No przecież już co? Większość rzeczy już działa normalnie Co? Dwójki nie ma, czujnik obrotu kierownicy Chyba, że o, czujnik obrotu kierownicy jest potrzebny, no dobra Światło przednie, co to jest siódemka? Światło przednie, dziesiątka, światło przednie Zapalniczka szóstka, też jest niepotrzebna Okej, okay. i już wystarczy? Jeszcze nie mogę zapalić światła? Naprawdę? Moduł sterowania to jest może potrzebny? Lewe światło postojowe, prawo, moduł sterowania nadwoziem, centralny zamek, czujnik obrotu kierownicy Cewki zapłonu No nie wiem w sumie do co, o co do końca chodzi Moduł sterowania nadwoziem? Moduł sterowania No co ci mam powiedzieć Maciek? Mój gość jest upośledzony Masz liczby na tych bezpiecznikach, uuu Dobry podpowiedź, a ja nie zauważyłem liczb, ua No dobra, wiem, że miało, miało nie być podpowiedzi, ale faktycznie teraz widzę, że to jest amperowo, ojajaj, dobra, i wszystko jasne Dobra, wiem, że miało, wiem, że miało nie być podpowiedzi, ale Faktycznie nie widziałem, że jest ten Czujnik obrotu kierownicy Modu sterowania. Dobra, dajmy tu 10, faktycznie, bo to są ampery. Dobra, to dajmy tak. Światło przednie, to jest 7, 20 amperów. Nie za dużo, dajmy 20 amperów. Co tam, światło przednie dwa razy? 9 też musi być ten tyle amperów mieć. No i gitara się ma. Dobra, co tam, co się dzieje, Maciek? Co się dzieje, Maciek? No, niech pomyśli, że jesteś pijany po prostu. Nooo Witara siema. I super, teleportowaliśmy się do innej krainy. No, Chyba tak, stary. Chyba oszalałeś.